W Galerii Szyb Wilson w Katowicach, w obrębie dawnej kopalni na niemal 2000 metrów kwadratowych zgromadzono około 100 obiektów rzeźb drewnianych polskiego artysty mieszkającego od 26 lat w Niemczech, Jana de Weryhy-Wysoczańskiego, który dziś jest naszym gościem. Dzień dobry, witam pana.
Witam serdecznie.
Obiektem swoich prac uczynił pan drewno. Co w drewnie dla pana jest interesującego jako artysty? W jaki sposób drewno jako budulec artystyczny pana interesuje, intryguje?
Drewno intryguje mnie przede wszystkim jako materiał. Drewno jest czymś, co żyje, nawet, prawda, po tej śmierci naturalnej. Ono jest materiałem żyjącym, materiałem, który pachnie, materiałem, który zmienia kolor, materiałem, który się patynuje. Drewno daje się wspaniale obrabiać. Moim zadaniem, które sobie postawiłem, jest próba dotarcia do sedna tego materiału w taki sposób, aby spróbować nieskazitelnie pokazać właśnie tą jego strukturę, żeby jej tym narzędziem nie skaleczyć, prawda? Żeby ono samo w sobie działało w tym właśnie charakterze, tylko sobie, tylko dla siebie, żeby to było prawdziwe, żeby tamta ręka rzeźbiarza czegoś złego nie zrobiła. I na tym polega cała moja praca i koncentruję się właśnie na tym, żeby to były tylko działania potrzebne, lapidarne i nie zakłócające spokoju rytmu tego materiału.
Wystawa nosi tytuł Epifanie natury w późno-nowoczesnym świetle. Epifanie z greckiego epifaneia to objawienie, ukazanie. Co ukazuje ta wystawa? Nie śmiem zapytać, co objawia.
No więc właśnie w tym świecie naszym dzisiejszym, gdzie technika, prawda, gdzie ta cywilizacja już w pewnych momentach zapomina o tej naturze, prawda, drewno, pokazanie go właśnie w taki sposób, jak ja próbuję do niego dotrzeć i go pokazywać, jest jakby właśnie takim objawieniem. Jest to jakiś sposób może zwrócenia właśnie uwagi ludziom na to, co jest nam bliskie, na to, z czego my wszyscy, prawda, pochodzimy, z tej natury.
Wyrastamy.
To jest materiał znany przez nas wszystkich, prawda? Obojętnie, czy to jest osoba wykształcona, czy to jest, prawda, chłop na wsi. On doskonale zna ten materiał, on kocha ten materiał, on wie, że ten materiał daje mu, prawda, szansę na przeżycie. On może, prawda, uzyskać w zimne, mroźne dni ciepło z tego. To jest właśnie materiał, który ma to ciepło.
A nie obarcza pan swoich przedmiotów, swoich obiektów znaczeniami. To jest sztuka niemal abstrakcyjna. Powiedziałam niemal, bo nie do końca tak jest.
Prawie zgadza się właśnie, <laughs> bardzo pani to ładnie określiła. Ja nie obciążam absolutnie żadnymi historiami, żadnymi opowiadaniami tego, co robię. Ja próbuję może w pewien sposób bazować na historiach, które podczas, prawda, studiów nauczyłem się. To, co podobało mi się w historii sztuki, to była właśnie sztuka minimal art, która jest bardzo, bardzo prosta, bardzo jednoznaczna, co ja uważam w sztuce jest bardzo ważne. I właśnie z tym materiałem pracuję również w ten sposób prosty. I jedyna rzecz, prawda, która jakby zaprzeczała ten minimal art, z którego czerpię formę, tą prostotę, jest właśnie sprawa pokazania struktury, sprawa pokazania tej jakiejś samodzielności każdego jednego kawałka, tej indywidualności. I to daje mi właśnie tą możliwość ciągle na nowo otwierania tego drewna jakby, prawda? To jest jakaś taka metafora. To są próby wkraczania w obszary tego materiału, które normalnie, prawda, kiedy człowiek widzi rosnące drzewo w lesie czy w parku, nie jest w stanie tego zobaczyć. I to jest właśnie moja rola jako artysty, który próbuje na swój sposób wejść w jakiś dialog z tym drewnem. Jedna z moich ostatnich wystaw miała tytuł Archiwum drewno i wydaje mi się, że bardzo słuszny, bo w jakiś sposób zorientowałem się właśnie, jak była nazwana, jak była propozycja właśnie takiego tytułu, że ja w zasadzie w jakiś sposób tak właśnie.
Takiego tytułu? Archiwizuję drewno. <laughs> A jak powstają poszczególne obiekty? Jaki jest proces twórczy?
No więc to wszystko może należałoby wytłumaczyć w ten sposób, że to są pewne przemyślenia, które trwały długie lata. Ja przeszedłem poprzez wszystkie jakieś, prawda, możliwe technologie, powiedzmy sobie, rzeźbiarskie, poczynając od medalierstwa poprzez małe formy. Ten materiał, prawda, pokazał mi, że można pracować jakoby troszeczkę programowo. To znaczy ja sobie wymyśliłem, prawda, ten program, który obejmuje wkraczanie w te obszary tego drewna, do jego wnętrza. Każda następna praca, prawda, powstaje z tego, co zdążyłem podczas pracy przy pierwszym obiekcie.
Wcześniejszej.
No nie było to możliwe do wykorzystania, wykorzystać w następnej. W moich pracach nie ma absolutnie żadnych odpadów. Ja próbuję, że tak powiem, pracować, może to zabrzmi śmiesznie, ekologicznie w jakiś sposób. To jest jakiś system zamknięty, prawda? Jeżeli ja próbuję zbudować jakiś kubus z drewna, to oczywiście powstają przy tej produkcji kawałeczki małe, prawda? To są jakby takie moduły, które się powtarzają. I w następnej pracy te moduły tworzą już jakąś samodzielną pracę, prawda? Kora, która jest pierwsza do zdjęcia z takiego kawałeczka drewna, staje się również dla mnie materiałem tak samo ważnym jak to drewno samo. I przychodzi na przykład pora na to, żeby tą korę, prawda, znamy ją tylko jako młodzi chłopcy, czy, prawda, to robiliśmy jakieś tam łódeczki z tej kory. Mnie ta kora zafascynowała właśnie jako materiał sam w sobie i wydaje mi się, że jest to bardzo wdzięczny materiał, materiał dający, prawda, w momencie, kiedy on już jest jako dzieło sztuki, dający, prawda, tą możliwość nawet medytowania, bo jest to wszystko, prawda, co pochodzi od natury, a my sami w końcu jesteśmy też jakimś elementem i wydaje mi się, że jest to nam bardzo bliskie.
Dziełem natury. Miał pan wystawy w bardzo wielu miejscach na świecie. Wystawa w Polsce jest to trzecia pana wystawa po 25 latach i wystawa, proszę państwa, czynna będzie aż do końca roku. Także jeżeli wybierają się państwo do Katowic, mają w planach taki pobyt do końca 2005 roku, zapraszamy do Galerii Szyb Wilson na wystawę prac Jana de Weryhy-Wysoczańskiego, który dziś był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo.